Bo grill to nie tylko karkuwa. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić pyszne meksykańskie takosy z azjatyckim łososiem w sosie teriaki winiary. Na początku zrobię szaszulki z łososiem. Teraz patyczki. I ostatni gotowy. Piękne szaszulki w kilka Pora na sos teriyaki winiary. Takie gotowanie jest najlepsze. Gotowe w 15 minut. I teraz takiego łososia najlepiej zamarynować. I jak nie macie czasu, od razu wędrujcie z nim na grill. Przeszuki już gotowe, teraz zrobię szybką, ziołową sałatkę. Najpierw szalotka, do tego ząbek czosnku, do tego kolendra. Użyjcie takich ziół, jakie lubicie. Do tego skórka starta z cytryny. Spójrzcie, jaka piękna ziołowa sałatka. Teraz pora podrzeć takosy. Szast, i meksykańskie tacos gotowe, a więcej przepisów i inspiracji znajdziecie na dniary.er. Tymczasem dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mmm. Mhm. Uh -huh. Taco Fiesta.